Zawody w tym sezonie indywidualne, ale szczęśliwy nie jesteś.
No zdecydowanie nie. Przegrana, z przegrania na pewno nie można się cieszyć. E, nasza gra dzisiaj wyglądała może nie fatalnie, ale nie, nie realizowaliśmy założeń przedmeczowych. Przede wszystkim trener nas uczulał na kilka punktów, e, które musieliśmy zrealizować, a kompletnie je zawaliliśmy, także myślę, że, że e, to było efektem przegranej.
Jakie to były punkty?
Kto widział, ten wie, no tutaj nie, nie, nie dużo trzeba mówić na ten temat. No, przede wszystkim przegrane pojedynki jeden na jeden i, i rotacja w obronie. No, ostatnie siedem dni, cały tydzień trenowaliśmy bardzo ciężko nad tym, nad tym aspektem i, i dzisiaj w meczu kompletnie to nie, nie, nie wyglądało tak, jakbyśmy tego chcieli. Także na pewno nie jesteśmy zadowoleni.
Dalton Pepper to zawodnik, który was zaskoczył w jakikolwiek sposób, bo on jest znany z tego, że rzuca przede wszystkim z dystansu.
To jest kolejny aspekt, którego dzisiaj nie zrealizowaliśmy.
Przez cały tydzień mówiło się o koncentracji i tej koncentracji zabrakło. Dlaczego myślisz? Jesteś doświadczonym zawodnikiem ligowym.
Możliwe, że, że zabrakło tej, tej, tej konsekwencji na boisku. W pewnym momencie w drugiej kwarcie, drugą kwartę zaczęliśmy bardzo dobrze, tam odskoczyliśmy na kilka oczek. Zamiast utrzymać wynik do końca, zachować się tak jak, tak jak powinniśmy się zachować, to no to coś, coś przestało, coś, coś nie zaskoczyło w naszej grze i, i po prostu no nie kontynuowaliśmy naszej gry tak, jak powinniśmy, prawda? No.